Eluwa Maciuwa, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ziomy, dzisiaj lecimy na milionowice, tak jak zawsze, ale dzisiaj nie będą to zwyczajne milionowice. Ponieważ dzisiaj chcę z wami wrócić do bardzo, bardzo starych czasów, historycznych czasów milionowic, a dokładnie do samego początku. Na początku nie było nic, później był wielki wybuch, a później Macioch zaczął nagrywać Minecrafta. Mniej więcej w takiej kolejności powstał świat i cały wszechświat i słuchajcie, wrócimy dzisiaj do pierwszego filmu z Survivalu na moim kanale. Normalnie to jest ten film, który teraz właśnie widzicie. Nie wiem, słuchajcie, czy każdy z was go oglądał, czy też nie. On ma prawie 600 tysięcy wyświetleń. Nie wiem, czy to jest najbardziej popularny film na moim kanale, ale myślę, że jest to bardzo prawdopodobne. I dzisiaj razem będziemy sobie go oglądać i ja będę na niego reagował, a raczej chował się ze wstydu, no bo hej, no to jest filmik z 7 sierpnia 2019 roku, no to było bardzo dawno temu. Słuchajcie, koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ w tym filmie macie tak naprawdę dwa filmy w jednym, ponieważ jest to moja reakcja na pierwszy film ze Survivalu, który jeżeli znacie, no to naprawdę będzie, słuchajcie, powrót do przeszłości, a jeżeli nie znacie, no to zobaczycie go po raz pierwszy i zobaczycie, jaki Macioch był na początku. Oczywiście filmy na tym kanale pojawiają się codziennie, dlatego bardzo warto zostawić subskrypcję, którą teraz właśnie widzicie. Koniecznie w nią kliknijcie, żeby nie przegapić być może większej ilości takich filmów, gdzie sobie oceniamy jakieś filmy. Na przykład możemy zobaczyć, wiecie, pierwszy filmik Elvisa ze Survivalu albo Abry z Survivalu. Jeżeli chcecie zobaczyć moje reakcję na ich pierwsze filmy, dajcie koniecznie znać. No i dobra, zanim zaczniemy, słuchajcie, ja muszę się skupić na tej miniaturce. Myślę, że mógłbym o niej gadać z pół godziny, ale patrzcie, jak to wygląda. Czy wy widzicie, słuchajcie, te nierówno wycięte włosy Abry albo tą zieloną poświatę na moich włosach? To wygląda po prostu tragicznie, ale słuchajcie, ja wtedy byłem początkującym youtuberem. 7 sierpnia 2019, ja wtedy nagrywałem około pół roku, z czego przez te pół roku mniej więcej 2 miesiące nie nagrywałem, więc serio, byłem początkujący, no myślę, że teraz no zrobiłem chociaż minimalny progres. No to dobra, lecimy, słuchajcie, z tym koksem. Oczywiście macie mojego TikToka i Instagrama, gdzie codziennie macie nowe rzeczy pode mną, więc sobie tam zerknijcie. No i lecimy, słuchajcie, od pierwszej sekundy trzeba być uważnym.
Podróżuję już kilka dni bez przerwy, naprawdę, już przestałem liczyć, tyle czasu już minęło, nie mam siły.
Co jest, gościu?
No już straciłem rachubę, który to jest dzień, szukam jakiejś wioski, osady, ogniska, cokolwiek, co pozwoli mi przeżyć, ale w tym świecie
Ale słuchaj, ej, ale dziwnie mówiłem, w sensie, mówiłem, słuchajcie, nie wiem, jakbym kurde pisał wypracowanie. Idę już kilka dni, jestem <laughs> zmęczony. Nie no, tragedia.
nie ma nic, no po prostu już ręce mi opadają, naprawdę tracę siły.
Tragedia. Ale słuchajcie, nie no dobra, teraz mówię zdecydowanie chyba szybciej, płynniej, wyraźniej, tak przynajmniej mi się wydaje, ale mówiłem, wtedy byłem początkującym youtuberem.
Przeszedłem
Dobra, czy coś się tutaj wydarzy, bo ja...
już chyba cały świat, wszerz i wzdłuż, mam tylko dwa jabłuszka, a tutaj...
Wiemy, że to jest...
Gościu, a masz!
Co? Co jest?
Elo, elo, się nie ma, siema.
Ej, co? Stary, co ty? Dobra, pomogę
Co?
Ej, co my zrobiliśmy? No słuchajcie, ja pamiętam, że wiecie, no chcieliśmy razem z Abrą zrobić survival, musieliśmy się jakoś spotkać i wymyśleliśmy, dobra, zrobimy scenkę taką kilkusekundową, żeby nie było, że o siema, jesteśmy na survivalu, tylko no, żeby było po prostu fajnie, ale to... Nie, no to było żenujące. To było straszne.
Pomogę ci. Stary, co ty tutaj robisz? LOL, co to są za ludzie w ogóle? O co tutaj chodzi?
Co to są za ludzie? Pierwszy raz ich widzę w życiu.
Stary.
Co ty tu robisz? Kim ty jesteś?
Kim ty jesteś? Gościu w ogóle mieszka w drugim pokoju, przez ścianę jest sąsiadem. Kim ty jesteś?
Co to jest? Co to w ogóle?
Kim ty jesteś?
Wow.
Kim ty... Macioch?
Abra, jakby,
No Macioch, no przecież
Macioch!
nie rozumiem, dobra.
nie mam tego napisanego nad głową, że jestem Macioch. No proste, że nie.
Chodź, pokonamy ich, nie wiem w ogóle, co to są za ludzie. Stary, co ty tutaj robisz na moim świecie?
Co na moim świecie robi Macioch?
Stary, uważaj, uważaj! Dobra, stary, musimy ich rozwalić.
Mój safe na moim...
Uważaj, bo to jest pillager! On ci zrobi... No, jeden pillager, słuchajcie, jest bardzo niebezpieczny.
Jaki safe? No właśnie, stary, ja tutaj gram już kilka dni.
Drewniany miecz.
Lol, stary.
Nie, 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 nie. Ja znalazłem u siebie niedźwiedzia polarnego i to jest mój safe.
Wow. Wow, stary, o co tutaj chodzi? Wytłumacz.
Właśnie, o co tutaj chodzi? Wytłumacz mi to, gościu!
Za siano, patrz.
Co to jest?
Ej, nie wiem, co tutaj się dzieje.
Wow, ej, deszcz jeszcze zaczął padać, no najgorzej.
Deszcz pada!
Stary, to co ty na to, żeby to był nasz wspólny świat, a nie tylko twój czy mój?
Wow, najgorzej! Milionowice.
Ty, to jest mój safe, to jest na moim komputerze
Milionowice powstały.
No ale jak już się...
w
Nie, ale Abra nie był chętny. On mówi, że to jest jego świat, on będzie go bronił.
Jak na twoim, jak już się spotkaliśmy, no to przynajmniej możemy, wiesz, razem sobie Ej, stary, tu jest skrzynka.
Minecrafcie moim.
Byłeś tu na górze?
Gdzie? Pokaż.
Wow, wow, skrzynkę znalazłem, gościu. W niej jest siano, jakieś drewno i jakiś syf.
Niedźwiedź!
O, tutaj jest ciekawie.
Patrz, niedźwiedź, widzisz?
Stary, niedźwiedź jest!
Spotkali niedźwiedzia na swojej drodze.
On nas nie atakuje.
No patrz, jaki on jest
Zobaczymy, co zrobią.
Ale
kapryśny.
Ej, aczkolwiek wydaje mi się, to był pierwszy raz w życiu, kiedy widziałem niedźwiedzia polarnego w Minecraft.
kozackie. Dobra, nie atakujemy go.
No bo wiecie, słuchajcie, jakby to była nowa seria Survival, ja wcześniej nie grałem w Survival i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to było naprawdę ciekawe przeżycie dla mnie.
Czy wiesz, czy można oswoić niedźwiedzia?
No właśnie nie wiem, ale może ryby.
Ale jak ja mówię, ej, serio, słuchajcie, jak widzicie, 5 minut obejrzałem i już 3 razy zasnąłem tutaj podczas oglądania tego.
Wow, jeżeli da się, to musimy znaleźć taki patent na...
O, bo on mówi w taki sposób. Wow, jeżeli da się, to musimy <laughs> Masakra. O dobra, nasi, słuchajcie, nasi podróżnicy teraz będą w jakiejś wiosce.
Stary, ej, miałem rację, coś tu jest!
Na pewno, słuchajcie, będą...
Stary, to jest...
Nie, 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 to moja mapa miała rację, patrz,
Aha.
Ej,
widzisz?
Będą tam niezliczone przygody.
stary, czy ty widzisz, że to jest zimowa wioska, jakby to są iglo? Nie,
Iglo.
Ej, nie, ja tu
Wow.
o, kotek jest!
byłem.
Kotek jest, stary.
Kot!
Ja byłem w tej wiosce, ja się
Zobaczył nie dość, że niedźwiedzia, to jeszcze kota.
Ej,
No
byłem,
ona jest opuszczona.
najlepszy dzień w życiu to jest.
ja eksplorowałem całą.
Jak ty mi mówiłeś o opuszczonej wiosce, to ja nie wierzyłem ci, ale stary, ty... Wow, jakie to jest kozackie. Widzisz, to jest takie zapuszczone pajęczyny, stary. Moim pomysłem jest to, żeby zostać tutaj na pierwszy
Ej, dobra, słuchajcie, bo tutaj minęło 6,5 minuty. Ja mam jeszcze do obejrzenia 13,5, czy nawet 14.
Ajajaj, dobra, to trzeba inaczej ogarnąć. Panie i panowie, Macioch oraz jego pierwszy węgiel, kopany drewnianym kilofem oczywiście, także to jest prawdziwy survival, słuchajcie, no
Tak słabe itemki, że chciałbym sobie je troszeczkę podlepszyć i dopiero później lecieć gdzieś dalej.
No dobra, możemy się chyba tak umówić.
niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie korzystał z drewnianego miecza i z drewnianego kilofu, chociaż zazwyczaj jak robisz drewniany kilof, no to tylko po to, żeby wykopać stone'a i robić sobie kamienne rzeczy.
Patrz, ja sobie już kopię węgla, no bo wiadomo, każdy survival zaczyna się od węgla.
Macioch tak nie robił, ale
Okej, czyli żeby tutaj zrobić pierwszą bazę
Taką
przynajmniej ma węgiel, także lecimy dalej z tym.
i żeby potem to leczyć.
pierwszą bazę postojową, wiesz, o co chodzi, nie docelową, tylko taką na
Baza będzie.
Dobra, to ja idę szukać delfinów, elo.
chwilę.
Baza będzie!
Ale po co delfiny?
To są delfiny w Minecrafcie.
No wiem, a można je oswajać?
Po co delfiny?
No właśnie tego nie wiem, ale wiem, że jest ocean,
Ej, ja chciałem wszystko oswoić. Chciałem oswoić królika, chciałem oswoić kota, chciałem oswoić niedźwiedzia i teraz delfina chcę oswajać.
więc idę ich szukać.
Okej, dobra, stary, w porządku. Ej, tego węgla jest tutaj tak dużo.
Co jest?
To ja nam zrobię pierwszą taką, wiesz.
Wow! Wow! 5 węgla znalazł! Tak dużo tego węgla jest, no niesamowite.
Jaki lecą?
Panie i panowie, no baza jest gotowa.
Już jest noc. Ząbek do mnie leci. O, ty gościu.
To masz lipę.
Mówiłem, no patrzcie, jaka piękna.
Ale spoko, jestem w takiej jaskini małej, którą sobie zrobiłem.
Nie no, masakra.
Elo, gościu, chodź tu.
To jest pierwsza baza Maciocha na Milionowicach, także można powiedzieć,
El, to będzie pierwszy ząbek rozwalony. Dobra, pyk.
Znalazłem kolejną wioskę.
że to co przed chwilą widzieliście, to jest pierwszy dom Maciocha na Milionowicach.
Co ty?
No niesamowity. Dwa szerokości, trzy długości, stone i dirt. Wiecie, jakby full wypas, tak? Full opcja wzięta.
El, to będzie pierwszy ząbek rozwalony.
Ale kozak, ale chojrak.
Dobra, pyk.
Zawsze
Znalazłem kolejną wioskę.
Co ty gadasz?
Ale czekaj, czy ona jest opustoszała, czy nie?
mówiłem, Macioch się najlepiej bije w całym Minecrafcie. Już wiecie skąd.
Ona jest
Po prostu gość jest niezniszczalny, bo zabił zombiaka kamiennym mieczem. Bez zbroi do tego, także no spróbujcie to powtórzyć. No niestety okazało się,
Kolejna wioska zimowa, naprawdę, mimo że mamy pechowy
że pierwszy domek szybko został opuszczony. No bardzo mi przykro, już niestety go nie odnajdziemy, ale tutaj jest prawdziwe miasto, nieopuszczone.
biom, to naprawdę mamy farta pod względem wioski. Wow, villagerowie, ale kozak! I stary, patrz, oni mają iglo. Przecież to jest nie.
Iglo!
Dobra, zabieram łóżko jednemu.
Villagero!
Ela,
Ale
Dobra,
stary,
złodziej.
zabieramy Elka.
zabrałem łóżko, przepraszam.
Ale złodziej. Pierwsze co zrobił, jak spotkał człowieka, to mu podwędził wyro.
Golem jest, nice, stary, to są w
A
Golemowi co
ogóle.
te golemy będą nas atakować?
ukradniesz, no? Co ukradniesz golemowi?
Nie, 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 one właśnie będą nas chronić i tu jest mnóstwo kotów, stary. Koty są w wioskach, to jest dziwne.
Ile villagerów tu jest?
To jest strasznie dziwne.
A jak
O, stary, piecyk.
A gdzie powinny być koty? W jaskiniach na przykład? No, na pewno.
interakcja?
Dawaj. O, piecyk!
No chyba prawym musi, stary, podkradam piecyk.
Piecyk też kradnie, oczywiście.
Ej, tu jest piła, stary.
Nie. No właśnie widziałem, że jest Stone Cutter.
Piła. To jest piła, słuchajcie, ryba piła to jest.
Lol, ja to zabieram, wszystkie te itemy,
Ciekawe, ciekawe.
Patrzcie, gościu wchodzi w ogóle do czyjejś wioski, kradnie wszystko.
siema, siema. Gościu, ja sobie
Teraz jak wchodzimy do wioski, no to nic nie kradniemy. Co prawda, dlatego, że nic nie potrzebujemy, ale nic nie kradniemy. A tutaj gościu wchodzi,
chodzę po tej wiosce. O, jest skrzynka i w niej.
Ja.
Lol, stary, tu są rzeczy normalnie do jedzenia.
No, co innego mógł
Pyk, pyk, pyk.
No.
zrobić? Dobra, zaraz zobaczycie, słuchajcie, drugi dom Maciocha na
Podoba.
Ja to chyba w iglo zamieszkam,
Milionowicach. Jest znaczny progres.
Ej, stary, mieszkać w iglo w Minecraft, no to musi być tak sztosowe.
Tutaj, patrzcie to.
Patrz, stary, pierwszy domek, jak wychodzisz z wioski, tu są dwa łóżka, są dwa łóżka.
Iglo. Mhm. Dwa łóżka, a jedno jeszcze w ekwipunku jest.
To jest nasz domek, stary, co myślisz?
Nie no, ja mam swój domek, ty masz swój, elo.
No
<laughs> Ale Abra nie chciał ze mną mieszkać, słuchajcie, pierwszy odcinek, nowa seria. Nie, nie, nie mieszkam z tobą. Ty masz swój, Ja mam swój, gościu.
Dobra, okej, to na razie, słuchajcie, możemy sobie zostać tutaj. Skrzyni nie mam, ale zaraz sobie to ogarniemy.
Nie ukradłeś skrzyni, tylko zawartość zabrał.
Patrzcie, robimy sobie skrzynię. Na pierwsze tak się robi skrzynię. Tak, dobrze pamiętam, słuchajcie.
Tak się robi skrzynię? Tak, gościu, tak się robi skrzynię. Tak, dokładnie tak.
Jak się robi skrzynię.
Brawo, jesteś genialny.
Odkładamy sobie tutaj teraz wszystkie itemasy.
No ale widzicie, ej, mówiłem wam, no jakby to jest już dużo lepszy domek. Jest zdecydowany progres. A oprócz tego, że Macioch najlepiej się bije, to jeszcze wiadomo, że najlepiej handluje z villagerami.
Ja coś chyba odblokowałem, że można... Nie, nie z każdym można. Póki co możemy tradować tylko z village...
Jestem mistrzem pod tym względem.
Patrz, tutaj jest, o, tym kartografem, który
I teraz słuchajcie, ja wam, wiecie, teraz to wy to o tym dobrze wiecie, ale wtedy na pierwszym odcinku to było zaskoczenie.
daje na przykład mapę.
Patrzcie to.
Dobra, stary, ja wiem, że villagerom...
Słuchajcie tego.
Nie można.
O, dobra, już mogę,
Nie?
To będzie dobre.
stary. Ja wiem, że villagerom można nadawać profesję.
O, patrz, tu jest jakiś fajny.
Można! Tak jest, tak jest.
To jest farmer, stary, widzisz?
No słuchajcie, to jest wiedza tajemna, a wtedy w 2019 nikt tego nie wiedział. Żaden.
On, patrz, patrz, o co chodzi.
Aha.
On ma kapelusz i tutaj ma kompostownik i on się zajmuje uprawą roli po prostu.
On ma kapelusz.
To jest
Kompostownik i się zajmuje uprawą roli. Na pewno.
kozackie, że im możesz dawać normalnie profesję.
Tak, na pewno.
LOL! Stary, patrz, oni mają farmę świń.
Pokaż, pokaż, pokaż.
A czy świnie można oswoić? Ej, dobra, patrzcie, jak
Pokaż, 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 gdzie?
Patrz, tutaj sobie jedną świnkę
on nawala tą świnię. Jak szybko.
LOL, faktycznie farmę świń.
załatwię. Ale oni już mają dwie świnki.
Tu. Ej, serio, słuchajcie, tak jak Macioch się najlepiej bije na świecie, to wtedy jeszcze nie wiedział, że nie należy spamować w ten przycisk, tylko tak pac, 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 ale...
To...
No ale ta świnka, wiecie, no musiałem się na czymś nauczyć. Teraz już wiemy, skąd się wzięła ta potęga Maciocha odnośnie bijatyki. No bo po prostu musiał załatwić tą świnkę, żeby się dowiedzieć, że to nie działa, no nie? Lecimy dalej. Gościu się pali, słuchajcie, pierwsze wpadnięcie do lawy.
Wow, dobra, zaraz muszę przestać. Chciałem się zapytać, czy mamy tutaj jakiś cave dookoła, no bo wiadomo, że do przeżycia cave'y, jaskinie są
Pierwsze z nieograniczonej liczby, ale teraz już wiecie, skąd to się wzięło. Gdybym wtedy nie wpadł do lawy, to bym pewnie już nigdy nie wpadł. To był po prostu odcinek, który pewnie zapoczątkowywał, nie?
mega potrzebne. I właśnie znalazłem, stary,
Wszystko, co się stało.
Dobra, ja już mam swój domek, elo.
stary, ja zginę, ja zginę.
Nie możesz.
Nie, nie gadajcie, że pierwsza śmierć!
Jedno serduszko mam, jedno serduszko, wow, to jest niemożliwe.
Myślałem, że będzie pierwsza śmierć w pierwszym odcinku.
Co tu się dzieje? Wow, dobra, stary, ja muszę wejść do tego cave'a, zobaczyć, czy coś tu jest, ale tam jest za ciemno, ja nie mogę tam wejść.
Nie było. Ale ciemno! Ale ciemno! Jeszcze wtedy nie mieliśmy ustawionej jasności po to właśnie, żeby nie musieć chodzić z pochodniami i tak dalej. Teraz z tego znaczy teraz, już od bardzo dawna z tego korzystamy. Bardzo dobry tip, żeby sobie ustawić gammę.
O, patrz, iglo mam.
Dobra, lecimy oglądać teraz domek Abry.
<laughs> Siemka.
Pierwszy domek Abry.
Ej, stary, ja mam taki sam, czemu ty masz tyle przedmiotów tutaj?
Ej, ej!
No bo ja już tutaj
Pomyślałem dokładnie to, co wtedy, czyli gościu, skąd ty masz tyle przedmiotów, w sensie jaką ty masz bazę?
trochę po tym świecie chodziłem, nie?
Wow, to chodź zobacz, jaki Macioch ma domek.
Ej, to samo pomyślałem, co wtedy Macioch pomyślał.
Chodź, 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 chodź. Patrz, w ogóle, ej, co się stanie, jak są villager... Patrz, oni biegają, ci villagerowie.
Okej, <laughs> pierwsze uderzenie w dzwon.
Dobra, gościu,
Check, odnotowane.
chodź do mojego domku, pokażę ci, co tutaj się dzieje.
Dobra.
Tylko że ja mam domek
Gościu chce się, wiecie, polansować, chce przyszpanować.
po dokładnie drugim końcu
Swoim pierwszym domkiem, w którym nie zrobił nic absolutnie oprócz położenia jednej skrzynki, jeżeli się nie mylę.
I dalej się udało.
wioski. Ej, serio, ale się dobraliśmy tak beznadziejnie.
A, jeszcze tabliczkę dał, no tak.
Patrz, tutaj jest podpisane domek Maciocha.
Domek macie.
Super stary, widzimy.
O, siema Maciek.
I dam tobie tabliczkę, dam tobie tabliczkę, weź sobie jedną.
Wszyscy widzimy. A, jeszcze piecyk
Dobra, wezmę sobie
Weź
położył, no
jedną.
sobie jedną, a ja, stary, patrz, wezmę sobie, zrobię pochodnie.
niesamowite.
No tak, pochodnie trzeba jeszcze było robić.
Po to, żeby móc iść do tego cave'a, to jeszcze, stary, byśmy sobie coś zebrali.
A pamiętasz, jak się robiło?
To ja pójdę sobie napisać
Pyk, pyk, pyk,
Pamiętaj,
dom
pyk, pyk, pyk.
jak się robiło pochodnie, dobrze.
Jasiocha.
Bum!
Macioch na pomoc!
Dobra, rozwalony, stary. Tylko patrz,
Uratował Abrę, słuchajcie,
Musimy uważać,
ja wbiegnę sobie.
Abra w opresji, nie wiedział w ogóle, co się dzieje.
żeby właśnie te
Zombiak chciał go zajść od tyłu. Już tak naprawdę był skazany na straty Abra. Ale nie, bo wtedy Macioch wziął swój kamienny miecz, czy nawet żelazny, nie no, kamienny, i uratował go. Pierwsze uratowanie Abry, to chciałem powiedzieć oczywiście. Lecimy dalej. Gościu, czemu ty nie lecisz?
zombiaki nie rozwaliły nam tutaj ziomków.
O, już leci, już się odlagował Macioch.
Jestem u Jasiocha w domu, bo musimy, stary, chyba iść spać. Co ty na to?
Jestem u Jasiocha w domu. Ej, w ogóle zwróciliście uwagę, że jest to samo tło? Serio, jest to samo tło, no bo w sumie to jest ten sam pokój i to samo krzesło i nawet ten sam gość.
<laughs> Dobra.
Dobra, słuchajcie, idą spać, idą chłopaki
Czy to działa?
Czy to działa?
spać, niesamowite.
Stary, zostawiłeś otwarte drzwi. Ej, to działa, nice!
O.
Ej, genialne, genialne, dobra.
Ej, zadziałało, ale dalej...
Genialne. Łóżko działa. Jak to się stało? Nie wierzę.
Trochę.
Żelazo.
Ziomy, pierwsze żelazo, był pierwszy węgiel, jest pierwszy.
Pyk, pierwsze żelazo na survival. To jest, słuchajcie,
Powiedział to nawet, pierwsze żelazo powiedział. Ej, dosłownie to powiedział.
troszkę żelaza, jak na przykład o tutaj, Maciek sobie to.
Macioch, widzicie? Macioch myśli tak, jak wtedy myślał.
Proszę zostawić to dla Maciocha.
Tak jest.
Żelazo.
Słuchajcie.
Pyk, pierwsze żelazo na survival.
Pierwsze żelazo dla Maciocha na survivalu. No i myślę, słuchajcie, że to jest bardzo taka dobra klamra kompozycyjna, żeby zakończyć to oglądanie, bo tam naprawdę, jak widzicie, została ostatnia minuta. Szczerze mówiąc, nie wiem do końca, co o tym myśleć, bo to jest najpopularniejszy film na moim kanale, a nie zrobiliśmy w nim absolutnie nic. No ale widzicie, takie były czasy. Dzięki bardzo, że wtedy byliście zarówno jak teraz jesteście. Oczywiście dla wszystkich, którzy to oglądają, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć reakcje na filmy pierwsze chłopaków, czyli Agentixa, czyli Abery i oczywiście Elvisa. Tak, Agentix, Elviso i Abera, ponieważ zaczynaliśmy w podobnym czasie, jeżeli nie nawet w tym samym, więc koniecznie ogarniajcie to. Wpadajcie, słuchajcie, na Instagrama, wpadajcie na TikToka, zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, które są codziennie. Do następnego i yo!